Nagradzać uśmiechem to znaczy dawać jakąś radość.
Pan Jacek pije sok z cytryny. Uśmiechnij się.
Miło podwójnie. Po pierwsze, to dzieci wystąpiły o ten order dla mnie, a po drugie, to jest też taka historia symboliczna, bo jeżeli ja, uczeń tej szkoły, dostaję order uśmiechu, to ktoś, kto ma dzisiaj lat osiem czy dziesięć, myśli sobie, ja też mam szansę, prawda? Ja też muszę coś zrobić. Przecież on był takim samym chłopcem, który tu biegał w krótkich majtkach jak ja. Czasy były inne. Myśmy nawet w domu nie mieli wtedy telewizora, nie mówiąc o innych atrakcjach. Szkoła była taką atrakcją. Zabawa z kolegami, gry, boisko, dowcipy. I nie miałem tu żadnego negatywnego stresu, dlatego bardzo dobrze wspominam tę szkołę.